Proszę powiedzieć, co pani sądzi o tym, żeby gmina wyemitowała obligacje?
Ja powiem, że byłam w szoku co do tej decyzji, ale nawet nie ze względu na to, bo spodziewałam się tego, że będzie emisja obligacji w momencie, kiedy burmistrz obiecywał tak szumny rozwój i boom inwestycyjny. Wiedziałam, że tych pieniążków w budżecie nie mamy, więc wiedziałam, spodziewałam się, że będą te obligacje, ale jestem, powiem szczerze, jestem bardzo, bardzo zdziwiona, że tak ważna decyzja i tak ważna uchwała ma być, tak naprawdę mamy nad nią pracować za 5 dwunasta, jak to się mówi, bo o 8 dopiero odbędzie się komisja budżetu, na której będzie omawiana ta inwestycja. I mam takie pytanie do radnych, czy sami byliby w stanie ze własnego budżetu zadecydować o tym, żeby wziąć kredyt, jakby nie wiedzieli na co, tak? No biorę dzisiaj kredyt, już mam płacić, nawet jeżeli będzie przesunięte w czasie tam spłata tego, no to odsetki polecą, bo nikt nam za darmo obligacji nie wyemituje. Wiadomo, że to są koszty, nawet jak burmistrz będzie udowadniał, że są niższe przy tak dużej kwocie niż jeżeli to by było w transzach, to uważam, że na chwilę obecną, jeżeli nie wiemy konkretnie, pod jakie inwestycje mają te obligacje być zaciągnięte, uważam, że nie powinna gmina, nie powinni radni decydować o tak strategicznej i ważnej decyzji dla naszej gminy. Uważam, że to powinno być poprzedzone jakąś analizą, spotkaniami z członkami Komisji Budżetu, którzy zadecydują, które inwestycje należy realizować, bo szumne hasło, że to będą inwestycje ze środków unijnych, na chwilę obecną WRPO jeszcze nie ruszyło. Oni są w powijakach, rozmawiałam z kilkoma osobami, mówią, że na razie to są wstępne analizy, wstępne projekty, także nawet nie wiedzą, kiedy te środki unijne będzie można je pozyskiwać, a my mamy decydować dość szybko o tym, aby emitować obligacje. No, nie mówiąc o tym, że uważam, ja osobiście, że jeżeli emitujemy obligacje, to burmistrz powinien decydować o obligacjach na swoją kadencję, bo decydowanie o obligacjach, kiedy będziemy rozpoczynać spłaty tych obligacji w 2019 roku i będą je płacić kolejni, obojętnie kto to będzie, burmistrzowie do 2028, no uważam, że jest nietrafionym pomysłem na chwilę obecną. Ale mówię, no chciałabym więcej informacji. Na chwilę obecną jako radni no nie mam żadnych informacji, oprócz tego, że jest projekt uchwały i wiemy, jaka to jest kwota, jakie są terminy spłat. Uważam, że to jest zbyt mało, aby podejmować tak ważną decyzję. 45 milionów, mieliśmy chyba raz w 2008, 36 milionów, o ile dobrze pamiętam, ale no, nigdy tak dużej emisji obligacji nie mieliśmy. Zwracam też uwagę na to, że w poprzednich latach, kiedy mieliśmy emitować 6 milionów, mówiono, że to chcą wiedzieć to konkretnie, na to co będzie, czy z tego będzie jakakolwiek korzyść dla mieszkańców, bo jeżeli mamy zadłużać gminę, no to oczywiście musi być to z korzyścią jakąś finansową dla mieszkańców, więc ja bym chciała wiedzieć konkretnie, na jakie inwestycje gmina zamierza zaciągnąć ten dług, bo nawet jeżeli to się ładnie nazywa obligacjami, to to jest kredyt, który bierze gmina, troszeczkę inaczej nazwany, inaczej oprocentowany, z innymi możliwościami spłaty, ale to jest dalej niestety, idziemy w kierunku zadłużania naszej gminy.